Seven, six, five, four, three, two, one.
Oh, this you crazy mother.
Dobry.
Dobry! My już jesteśmy w rynku, kochani. Stoimy przed piękną operą wrocławską.
O tutaj.
Co dzisiaj będziemy robić?
No.
Będziemy szukać, który krasnal na rynku jest podobny do Dawida albo do mnie. I wy będziecie nam w tym pomagać. Będziemy wam pokazywać, będziemy biegać, będziemy szukać i będziemy naprawdę szukać takich wspólnych. Nie wiem, czy dużo krasnalek jest.
I siadać na krasnale.
A jest dużo krasnalek?
Zobaczymy.
Pierwsza na pewno jest koło opery, zaraz wam pokażemy.
Zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję.
I subskrypcję! Piękna opera wrocławska. A tutaj mamy...
Dwa krasnale. <laughs>
Mogę być podobna do niej?
Chyba tak. Tutaj jest opera, a tam jest Narodowe Forum Muzyki. I się tam wybieramy. My jesteśmy, kochani, przy Narodowym Forum Muzyki. Ono zostało oddane do użytku w dwa tysiące piętnastym roku. No i to jest taki muzyczny obiekt we Wrocławiu. E, są dwa budynki obok siebie, opera i Narodowe Forum. Może pokażemy wam krasnoludki, które tutaj się znajdują, bo są naprawdę zajebiste.
Obok siebie, tak, proszę pana? Jaka to jest odległość? Ja pierdzielę, to trzeba biegać. Nie wiadomo jak.
No tam o za tym.
Idź ty!
Bliziutko.
Znaczy wiecie co, w Forum Muzyki byłam z moimi rodzicami, jak było otwarcie, to chyba było we wrześniu. Piękne sale, zwiedzaliśmy wszystkie sale, które są w środku. Byliśmy na wielu koncertach i dźwięk rewelacja, naprawdę rewelacja.
Ja jeszcze powiem wam, nie byłem tu, e, ani w tym, w Narodowym Forum, ani w operze. Może kiedyś się wybierzemy. Jeśli jesteście chętni wybrać się z nami, to napiszcie w komentarzu.
Wiecie co, z operą to jest tak, albo ją ktoś kocha, albo ją ktoś nienawidzi.
Ja jeszcze nie byłem, to nie wiem.
No ja byłam parę razy, ale widzisz, jak często chodzę, więc...
<laughs>
Tu, kochani, jest ich bardzo dużo oczywiście na skrzypcach, na akordeonie, na pianinie, na nie wiadomo czym, na trąbeczkach, na perkusjach i wszystko.
Na pewno.
Ale wiecie, co mnie zastanawia? Aha, spotkaliśmy w ogóle tutaj fajnych ludzi i oni nam opowiedzieli, że jest taka aplikacja, że po prostu instaluje się na telefon i ktoś już ma ileś tam punktów i nie wiadomo co i szuka się po prostu tych wszystkich krasnali. No, e, chcieliśmy, żeby oni wystąpili u nas, ale powiedzieli, <laughs> że się krępują i że nie chcą na YouTubie wystąpić, ale fajnie, że nam powiedzieli, że jest taka aplikacja i można tam...
A tam idą, pozdrawiamy was. Ale patrzyłem na iPhone'a, to ona płatna jest, wiesz?
Na iPhone'ie jest płatna?
No, dziewięć złotych.
No patrz, cholera. Oni robią sobie zdjęcie, wiecie, idą od krasnala do krasnala, robią zdjęcie, wsadzają w tą aplikację i że niby zaliczone i tym zbiera się punkty. Co z tego jest, też nie wiedzą, ale powiedzieli, że ważne jest, że ruszyli dupę z domu. Dobra, słuchajcie, ja mam taką, takie pytanie do was.
Czy ten dyrygent to jest dyrygent czy dyrygentka? Niby ma sukienkę, niby ma piersi, a ten pan powiedział, że ona ma takie piersi jak on, więc to też nie wiadomo, czy jest kobietą czy mężczyzną. Wiecie co? Nie wiem, czy któryś, któreś z tych krasnali mogło być do mnie podobne, bo każdy z nich gra na jakimś instrumencie. No ja bym mogła być tym, co dyryguje, okej, no bo lubię dyrygować, co nie? Ale z drugiej strony też doskonale umiem grać na nerwach, kochani.
Oj tak.
Więc no to jest do przemyślenia. A tu znowu jest takie coś, gdzie niektórzy...
Tu popękane, bo tu widzę, często na deskorolkach jeżdżą.
Ale boją się stanąć, bo tutaj yy, jest tak jakby...
Kamieniołomy takie stare, tak?
Tak, tam cię wyślę, jak nie jak ten.
<laughs>
Żebyś wreszcie wiedział, co to znaczy ciężka praca. Także kochani, jak y, Dawid nie będzie chciał więcej pracować i będzie narzekał na pracę, to go wyślę tam, niech łupie kamienie.
Ja wiem.
Tak gdzieś z miesiąc.
No co ty?
Co, nie styknęłoby ci?
<laughs> Nie, nie. To za, za, za szybą, nikogo tam nie ma, każdy nie dał rady, widzisz?
Ja uważam, że to fajna idea jest. A ty nie lubisz gadać, więc miałbyś by idealnie, miałbyś tylko łom i walenie i nie musiałbyś nic gadać.
<laughs>
I tłumów by nie było. Ten krasnal mi bardzo przypomina ciebie, Dawid. Wiesz czemu?
Bo tak zaglądam ci.
Bo on ma taką lupę. Nie, on ma taką lupę, jakby szukał na niższe ceny, wiesz. Tak jak ty chodzisz po supermarkecie.
Zobacz, nawet ma kamerę.
Tak, tak, tak. I on tak z lupą chodzi i wiesz, gdzie tu taniej, gdzie tu taniej.
<laughs>
Haj ho, haj ho, do pracy by się szło.
A tu moje pionki.
Pewnie.
Można.
Wstaję.
Niech pani zostaje. O. <laughs>
To jest następny krasnal, który jest... W ogóle koło butiku mamy chyba trzy takie krasnale, co nie? Trzy takie pomniczki.
Tak, i tam takie trzy malutkie, no.
Ale ten też mógłby być do ciebie podobny.
Nie, ja kochanie nie czytam ani nie piszę książek.
Wiesz dlaczego? Ale to nie czytam, nie, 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 wiesz co, on kiedyś to było tak, że jak ktoś uważał, że ma rację, rozciągało się taką rolkę papieru i się czytało, nakazuję wam, że macie zrobić to czy tamto. I ty jak się wkurzysz, to też tak myślisz, co nie? To byś wyciągnął taką rolkę i byś też mógł przeczytać, co ty sobie tam wymyśliłeś w twojej głowie.
Zobaczcie, kochani, też tutaj był nasz butik, co nie? I chcieliśmy sobie zamówić takiego krasnala, bo takie krasnale można zamawiać, yy, jeśli chyba mieszkacie tylko we Wrocławiu. Tego nie wiem, ale wiem, że można zamówić i...
No można, można, jak była ta firma i instalowali tego krasnala, bo on był najpóźniej instalowany, tamte dwa już były i od nas brał prąd, żeby w ogóle zrobić tutaj, wiecie, dziurkę i tak dalej, bo przyszedł z taką ogromną maszyną do borowania, co nie?
No tak.
I brał od nas z butiku prąd i właśnie powiedział, że jak chcę, na przykład mogłabym sobie zamówić takiego krasnala, firma by to wtedy zrobiła, mógłby być, nie wiem, w warkoczykach, no tylko gorzej by było z kolorami, co nie? Bo one zawsze są właśnie takie
No zawsze są takie brązowiaste.
zielono, brązowo, złote.
Bo tu schodzi lakier. Nawet takie złote ładniejsze by były.
Co? Ale nawet z tatuażami byśmy nie mogli zrobić.
<laughs>
Myślisz, że on by mógł być tobą?
Nie, no to chyba on śmieci, tak? Czy co to? Alba, alba papier.
Papier tutaj pisze.
Nie wiem.
Może to jest porządkowicz?
Może on liczy papier, jaki zarobił. Tego nie wiem.
A, to mógłby być. Jeżeli liczy papier, to możesz być ty. Ale jeżeli chodzi o porządki,
Wiesz co?
no, ja, jak, jakbym go pogoniła, to mógłby być też tobą.
<laughs> Kto tu porządku nie trzyma, ty?
Kurde, no dużo jest tych krasnali do ciebie podobnych, powiem ci, cholera. Przyszliśmy się posilić, bo już łazimy i łazimy, a wiecie, że ja kiedyś jadłam y, takiego ciepłego psa jednego dziennie?
I co, dobre?
No, z pół roku albo więcej.
No, długo nie jadłeś.
Znaczy nie, jadłam wtedy długo.
Ale teraz długo też nie jadłeś.
Teraz długo nie jadłam, ale dobry taki ciepły pies.
<laughs>
To jest, kochani, Papa Krasnal, czyli ten pierwszy i największy krasnal wrocławski.
Kurde, ten jest podobny do ciebie, wiesz co? Tak chodzi i prowokuje, zobacz. Też na golasa. <laughs>
Taki brzuszek ma jak ja, tak?
No może brzuszek nie. <laughs>
Ale on ma goły tyłek.
No właśnie. <laughs>
Dobra, przerwał mi, to już nie będę gadać, ale ten może być podobny do ciebie, skarbie, bo on też co robi?
Pracuje.
Na pewno robi filmy na YouTubie.
Tak?
Tak, tak mi się wydaje.
Ale zobacz, cały czas ma zyski, jak widać.
No mam nadzieję, że tak będzie, jak będziesz dalej dobrze składał filmy.
<laughs> Dobra, kochani, a skąd się w ogóle wzięły krasnale we Wrocławiu? Więc to było tak, że w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku władze miały problem z tym, że ludzie malowali jakieś napisy przeciw tej komunistycznej władzy, sprzeciwiali się temu, więc władze P R L-u zamalowywały to wszystko takimi kolorowymi plamami, po prostu z resztek farby, które gdzieś tam im zostały. No i właśnie dwójka ludzi zaczęła później na tych kolorowych plamach malować te krasnoludki i stąd właśnie się wzięły pierwsze krasnale we Wrocławiu. Później oczywiście zaczęli stawiać pomniki. Tak, kochanie?
Kochani, tu jest krasnal, ale obok ktoś śpi, więc nie chcemy przeszkadzać.
Dobra, kochani, ja uważam, że ten krasnal jest ewidentnie najbardziej podobny do mnie. No zobaczcie sami. Ja uwielbiam też tak sobie leżeć na kanapie i coś tam pracować, no i pić sobie wodę, więc...
Wiecie co? No patrząc na układ jego nóg, ale nie, tego kufla piwa bym nie powiedziała, że to ma coś z tobą.
Przecież tak wodę piję tam, nie kufel piwa.
Wodę pijesz?
Ja piwa nie piję.
No właśnie dlatego mówię.
No właśnie.
Chociaż nie, no z tymi nogami może coś to być. I ta broda.
<laughs>
Coś w tym jest.
O. Jaka fajna reakcja tutaj była dziewczynki, ale nie zdążyłem nagrać. Zobacz, kochani, tutaj mamy kolejne coś. Wiesz co, to jest tak, że ty pchasz tą kulę, ja jestem tu, bo jestem party i mi się czasem nie chce. I to tak wygląda.
E, no to kto wygrywa? Ten, co pcha, czy ten, co ciągnie?
Wiesz co, ten co pcha, bo w końcu ta kula tak usiądzie na nim, więc on przegra, a ty wygrasz.
Mi się wydaje, że ten, kto pcha.
Albo się po prostu przykleję i będę się toczył.
Ale wiesz co, ten jak dobrze popcha, to może cię... O kurde, to jest niebezpieczne, powiem ci, być z tej strony.
<laughs>
Ja wolę pchać niż ciągnąć. Chociaż ty wolisz, jak ja ciągnę, co nie?
Tak. <laughs>
Dobra, tutaj mamy moje trzy ulubione krasnalki. Kiedyś robiłam, Patryk jak tutaj był, też nam się bardzo one podobały. Mam nadzieję, że nie będę musiała kiedyś ani chodzić tak, ani chodzić tak.
Ani tak.
Ale one są tak słodko zrobione.
W sumie pasują też do tego.
One są takie do pom- One są takie do motywowania do pomocy. Tak jak my robimy w tej fundacji, tak? Nie wiem, jakoś mnie tak motywują te trzy krasnale, żeby ludziom pomagać. Bardzo je lubię.
Ja tam nie podejdę blisko, ale ten krasnal wygląda zajebiście. Chociaż może mi się uda. Zaraz <laughs> zobaczcie, taki pryska tu wodą i to działa tak ochładzająco na ludzi. Fajne. Adrianka zawsze, teraz mi uświadomiła, że to był strażak i on tylko tak w lecie robi.
On tylko w lecie po prostu schładza tych ludzi.
<laughs>
Można sobie podejść, można się ochłodzić taką właśnie mgiełką wody. Ale to co roku jest. Zajebisty pomysł, jak ja uważam.
No fajnie.
Ja lubię tego krasnala, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale co roku pierwszego maja tutaj zbierają się wszyscy z całego świata, którzy grają na gitarze we Wrocławiu. Już pobite są niektóre rekordy, ale ten malutki krasnal właśnie ma tą wielką gitarę, żeby zasymbolizować te rekordy. Tutaj nawet jest napisane, zobacz.
No, Wrocław miastem gitary.
Wrocław, Guitar City.
Ale fajnie to wygląda taka gitara.
Pierwszy. Pięknie, to jest po prostu mega. Kurde, nie wiem, ale chyba dwa lata temu i rok temu było tak zimno pierwszego maja i wszyscy tak zmarzli tutaj. Niesamowite to było. Ale mimo wszystko jesteśmy dumni z tego, że to się odbywa właśnie we Wrocławiu i bardzo dużo ludzi z całego świata przyjeżdża tutaj z tą gitarą.
Gitarowy rekord Guinnessa, zobacz. Dobra, kochanie, dotkniesz, dasz radę?
To jest chyba najbiedniejszy krasnal, bo wiecznie obsrany przez gołębie.
No, gołębie to takie
We Wrocławiu jest bardzo dużo gołębi. Powiem, ludzie karmią te gołębie.
pieniądze rzucają.
No to nie jest fajne.
Ja nie rozumiem.
No i właśnie e, są te kolce tutaj po to, żeby one nie siadały, co nie? Bo one obsrywały wszystkie parapety.
Zobaczcie, tutaj jeszcze jest nadal obsrany.
Budynki cierpiały strasznie, tak? Budynki cierpiały strasznie z tego powodu.
Do tej pory. Gołębie to takie żule wśród ptaków. Ja rozumiem tych, co hodują i są jakieś tam specjalne rasy, ale takie coś, żeby dokarmiać te gołębie w środku miasta, to jest naprawdę hipokryci.
Ja siedziałam kiedyś w restauracji na zewnątrz, wiecie, takie ten, e, tak jak teraz w lecie, to parę lat temu było.
No.
I siedziała kobieta i karmiła, wiecie, zamówiła sobie jedzenie i siedziała i karmiła i pełno było tych gołębi. Ja myślałam, że mnie szlag trafi. No ja uważam, że nie powinno czegoś takiego być w ogóle w restauracji.
No tutaj.
Czy to jest na zewnątrz, czy nie, nie powinno tak być.
I tutaj też są gołębie.
Więc ten krasnal jest najbiedniejszy, bo wiecznie obsrany.
<laughs> Zobaczcie, tu jest druga część budynku, Krasnal.
I tu nie ma już kolców i jest właśnie gołąb, e, który wszystko tutaj obsrał. No, to tak to wygląda.
To jest mój ulubiony.
Ale jak twój ulubiony? To który już dzisiaj ulubiony?
Nie, to jest mój najbardziej ulubiony.
Aha, dobra, bo tamte też były ulubione.
Nie, to jest mój najbardziej ulubiony.
<laughs> No to pokażmy.
Nie, tamte są ulub... Nie, tamte są ulubione z tego względu, że są we trójkę i symbolizują coś, prawda? No dla mnie symbolizują akurat pomoc dla ludzi, którzy potrzebują pomocy. A ten krasnal jest mój ulubiony, raz, że jest ogromny i że jest po prostu tak mocny, bo siedzi na lwie, czyli symbolizuje jakąś walkę, dla mnie wewnętrzną, bo ja nie lubię wojen. Więc myślę, że to jest właśnie taki krasnal, który mówi nam o tym, że dobre serce, ale odwaga lwa, o coś w tym rodzaju. Ja to tak widzę.
Siemano.
A to jest krasnal handwerka, to jak to się nazywa tutaj?
Rzemiosło. Gdzie?
Rzemiosło, tak?
No, tynkuje ścianę chyba, czy co, co tam?
Pracuś. Ale opowiedziałeś o tym, że kiedyś tylko krasnale były malowane właśnie na ścianach, co nie?
Tak. I po drugiej stronie rynku również jest krasnoludek i tutaj malutka dziewczynka też sobie biega, żeby się ochłodzić. <laughs>
Tak, jest zajebiście. Z jednej i z drugiej strony jest ten krasnal. I to jest takie piękne, jak jest ponad trzydzieści stopni i przejdziecie w tej mgielce.
No.
O, super.
Zobaczcie, tutaj krasnal, ale tym razem bez czapki, kochanie.
Słuchaj, fale ma, ty też możesz mieć. Okular ma, tylko tobie książek brakuje. To jest jakiś indyjski krasnal, poeta. Czekaj, co on ma w środku w buzi?
Jakiś taki ten toporek, a tutaj fajkę to.
Nie, w buzi, w buzi co on ma?
No widzę, taką fajkę ma chyba.
To papieros?
No tak jak ty.
A może to gwóźdź?
Tak, po co mógł gwóźdź? Do buzi? <laughs> Patrz, rzeczywiście w ścianie chyba tutaj łupa, zobacz.
No mówię, że miał gwoździa i ten młoteczek.
<laughs> Zobaczcie, tutaj kolejny krasnoludek z lodami.
On sobie kupił loda u Konana i położył go na chwilę, żeby pomóc komuś, kto wciąga do góry węgiel, żeby mu było ciepło.
<laughs>
No i że nie, niedługo to są desery?
Węgiel? To, to są desery, ty. No zobacz, tu jest tort, tu też tort.
O cholera, a że u nas taka sytuacja z tym węglem teraz się zrobiła, to myślałam, że on węgiel wciąga.
A ja myślałem, że po prostu pomaga mu wejść. I wiesz co? Chciałem powiedzieć, że może to ma takie przesłanie, tak jak to skarbie ty zawsze tłumaczysz, że jak masz dół, to miej przy sobie zawsze drabinkę, żebyś dała rady wyjść z tego dołu.
A, jak masz doła.
Tak?
A nie, no to ja myślałam naprawdę, że on ten będzie ocieplał tą restaurację. A on może jest dlatego, żeby zaopatrzyć tą restaurację, bo kiedyś tu była fajna restauracja, ale ją chyba zamknęli. Tu jakiś targ się zrobił, ale tu mają same...
Wyroby takie sycylijskie z tego co widzę.
Ciao.
Bella ciao, bella ciao.
Tattoo che sei stilosa, super style.
<laughs>
Il vero speck italiano,
E già mi assaggiare l'oliva.
Grazie. No, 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 no.
Vuoi assaggiare? Proprio vai. Eh?
Adriana nie lubi.
Ja nie lubię.
Ne oliva?
Col filetto di prosciutto.
Pomodorino, paprika.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Gesso, filetto no fetto, non c'è grasso.
O, tu pan dał coś jej spróbować. <laughs>
Mmm, dulce.
Dolce, eh, sladki.
Mm.
No piękne wypieki.
Ale bardzo słodkie.
Sycylijskie słodycze.
No, bardzo no.
Bardzo słodkie.
Słodki. No bardzo. Słodki.
<laughs>
Don't, don't, not good. <laughs>
Bardzo słodkie. Ale dobre.
It's good, it's very good.
O, jeździsz Ferrari?
<laughs> Eh?
Ty jeździsz Ferrari?
My Ferrari.
To twój Ferrari?
I have one Ferrari, one Kawasaki.
O!
Yes.
Oh, I like this man.
This man with the, do you like man?
Yeah, I like this man.
Yes.
He's driving still? No.
Yes.
It's finished now.
No, it's not
It's not finished? He's driving still?
my friend.
Doctor Valentino Rossi, Italia, yeah.
Valentino Rossi, Italia.
<laughs>
This one is Valentino Rossi.
The best one.
Valentino is the best one.
A patrz, tu masz miecze. Można się bić na szable.
Oh, you are a fighter.
<laughs>
Yeah, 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 yeah. <laughs> Poland is the winner. You're a nice guy.
Nothing.
Thank you so much, bro.
Ciao, ciao.
Ciao. O, i pizzę. I patrzcie, tu macie kolejnego krasnala. Ile ma kłódek, kurde.
On jest chyba miłosny. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z tymi, żeby zamykać lepiej biznesy.
Czekaj. A, tu made in China, myślałem, że jakiś love jest napisany, kurde.
Nie, no on jest miłosny, on ma klucz chyba miłosny, tak mi się wydaje.
Wiecie co, dawajcie, e, zbierzemy się kiedyś w kupę i zrobimy taki wielki sznur.
I to kłódki są.
I, i tak z tych kłódek, co? Fajne to by było.
To.
No.
Jak będziemy, jak będziemy może w Londynie, to zrobimy. Nie wiem, to jest Harley Davidson Krasnal? Ci, co przyjeżdżają do Wrocławia na motocyklach, pozdrawiamy wszystkich serdecznie, co lubią.
Chyba tak.
Ja nie wsiadłam na motocykl już bardzo, bardzo dawno, bo miałam kiedyś wypadek na motocyklu, więc nie śpieszy mi się. Ale krasnal wygląda super.
Szkoda, że tego nie nagrałem, ale akurat tam była taka baba i e, z telefonem tak szła, co nie? I tak o. <laughs> Żeby nagrać Adriannę, kurwa.
A te co robią? Bank okradają?
Chyba tak.
Worek z dolarami przez okno wychodzą. Zobacz, jakie złodziejaszki.
Kurde, wiecie co z nią? Bo ona jest nie nauczona, żeby tak chodzić i się rozglądać, to byśmy ominęli już chyba z pięć krasnali.
I muszę tak ją wołać. Co nie, kochanie?
Co?
Bo ty tak nie zwracasz uwagi, jak idziesz.
Eee, słuchaj, to jest do ciebie najbardziej chyba podobne, co nie?
No tutaj... Wiesz co, trochę za niski jak na mnie, ale zaraz wam pokażę.
Krasnal zawsze jest mały, ale my mówimy o tym, co on symbolizuje, więc zobaczcie. Jak wy nie powiecie, że ten krasnal jest idealny, który pasuje do Dawida, to ja nie wiem. Nosek do góry, postawa identyczna, korona na głowie i cypelek stojący wiecznie.
Rozładowałem się. Zobaczcie, w Dubaju jest wszędzie Rolex, ale Wrocław też ma własną Omegę. A pod Omegą, panowie, tu i tu. No szkoda mi. Wiecie co? Tutaj zawsze było bardzo dużo takich ludzi, ale jak patrzę, to no w tym roku naprawdę jest wysyp. Zaraz też będziemy przechodzić, to postaram wam się coś pokazać. Skarbie! O tu widzicie? No mówię, że w tym roku, mówię, że zawsze było tutaj dużo e, takich ludzi, ale w tym roku jest naprawdę bardzo dużo, co?
Jakich ludzi?
No bezdomnych.
No jest. Przykre to jest.
E, no, na kurde, prawie w gówno wszedłem, ale w ostatnim momencie zobaczyłem, ja pierdzielę.
Nie powinno tak być.
<laughs>
Szczęścia nie będziesz miał, jakbyś gówno wlazł, to byś szczęście miał.
Wolę nie mieć, bo i tak mam, niż czyścić buta.
Ale byś był trochę cuchnący.
No właśnie, więc wolę mieć czyste buciki <laughs> i szczęście też już mam, kochanie, więc jest super. Jesteśmy właśnie przy Teatrze Lalek we Wrocławiu, tutaj też się znajdzie coś, jakieś, nie wiem, krasnale, czy to takie pingwinki, <laughs> cholera wie. Ale bardzo ładny budynek. Doszliśmy właśnie do parku przy tym Teatrze Lalek i tu wygląda naprawdę super.
Szukam i szukam, nie ma krasnala w Teatrze Lalek?
No tam były takie, pokazywałem na fontannie, ale tutaj...
Ale to nie krasnale.
A co?
Nie, to nie krasnale, to są pingwiny i takie inne.
Ale kapelusze miały krasnalowskie.
Nie.
Zobaczcie, taki bardzo ładny, mi się podoba.
Nareszcie znaleźliśmy.
Artystyczny krasnal. Wrocławski Festiwal Krasnoludków dwa tysiące dziewiętnaście. Super wygląda.
No to jest Teatr Lalek.
No tak.
Ale się zmęczyłam. Wiecie, gdzie my byliśmy? My byliśmy najpierw tu, później tu, później tu, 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 tu i tu.
Dużo wam to, kochanie, mówi.
Bardzo daleko, naprawdę bardzo daleko żeśmy zaszli, jak na mnie. Niesamowita trasa, Mount Everest.
Więc byliśmy na całym rynku i teraz y, przyszliśmy tu, gdzie trochę ciszej.
Ale utrudnia nam troszkę pokazywanie, bo dzisiaj we Wrocławiu jest idealna pogoda, jest dwadzieścia pięć stopni, jest lekki wiaterek, więc bardzo dużo turystów ogląda oczywiście nasze wrocławskie krasnale, więc musieliśmy bardzo długo stać, czekać.
Naprawdę super. No mega dużo, to ludzie fotografują, jakieś naklejki mają.
Tak, a wiecie jak to jest, przyjdziemy z kamerą, przed kamerą, a mogę zdjęcie, a mogę to, a mogę tamto, włączymy kamerę, nie ma nikogo.
No.
W mgnieniu oka, co nie? Chcieliśmy coś tam nagrać, z ludźmi coś tam gadali do nas, włączymy kamerę, koniec. Nie ma nagrywania, więc Dziwi mnie to troszkę.
No to...
Wiecie co? Ludzie zawsze mówią tak, bo ona w telewizji, bo ona coś tam, a co ona ma do powiedzenia, a co ona sobą reprezentuje, a tego się słuchać nie da. Wiecie co? Was to nawet nie można pokazać w tej kamerze, a co dopiero do telewizji.
<laughs>
Więc ym, nie wiem, dlaczego ludzie tak się krępują, skoro ciągle wypominają czy zazdrosną komuś, że występuje w telewizji. To nie jest takie proste, kochani. To nie jest takie proste, jak widać na ulicach, bo wszyscy spierdzielają.
No nie jest. Wiecie co, ja też się na początku krępowałem, teraz jest luz, ale zobaczcie na przykład ten Sycylijczyk, którego spotkaliśmy. On to w ogóle, kurde, mega chill.
On miał ten, a obok stała e, dziewczyna, sprzedawała takie e, blondyna, wystylowana, wiecie, tu, to, tamto.
Yy, taka, wiecie, blondynka, pizzę sprzedawała.
Chcieliśmy z nią coś nagrać. Absolutnie zasłoniła twarz. No camera, no camera, please, no.
Na pewno naopowiadała swoim znajomym, że jest modelką gdzieś tam na świecie i...
Jedzie za granicę. Wiecie, jak to nieraz Polacy jadą za granicę, czyszczą kible, a wracają tu i są e, księgowymi w biurach albo ten, wiceprezesami.
No. Multimilioner.
<laughs> Więc cholera wie, co ona powiedziała, bo tak się schowa przed kamerą, ale to nie było to, że ona się krępowała, tylko po prostu definitywnie nie wiedziała, co to za program, nie wiedziała coś tam, inni super, a ona nie, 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 bo ona nie wystąpi.
<laughs> Tak, od razu, kurde.
Ale dziewczyna była piękna, co nie?
Nie wiem, nawet nie zwróciłem uwagi na jej piękność, ale wiesz.
No ja zwróciłam uwagę. Była ładna, naprawdę, długie blond włosy, ładna figura, naprawdę, bardzo ładna. Mogłaby, mogłaby być modelką.
Albo bułczarką.
Może powiedziała, że pojechała na kontrakt, a za pizzą stała, nie wiem.
<laughs>
No nie chciała w każdym bądź razie, żebyśmy jej pokazali, a szkoda. Ja jestem mega zmęczona, szkoda, że nie pokazaliśmy więcej. We Wrocławiu ogólnie jest ponad czterysta krasnali.
No, więc to byśmy chodzili, kurde, trzy dni.
Eee, oprócz mnie oczywiście.
<laughs>
Chcieliśmy wam pokazać więcej, ale no nie dało się. Są takie tłoki wszędzie, tłumy. Eee, i za głośno jest, nie możemy gadać.
Bardzo głośno.
Myśmy uciekli teraz trochę do parku, żeby w ogóle cokolwiek powiedzieć.
Wiecie co, to chyba by było trzeba o czwartej rano wstać i wam wszystko pokazać.
Ja już ciebie widzę.
Ale to... <laughs>
Ja już jego widzę o czwartej rano, słuchajcie. Jak on o dziewiątej...
Wstałbym, ale po co?
Eee.
Wiesz co, ja na ryby jeździłem o trzeciej, o czwartej i to nie miałem problemu ze wstaniem. To nie jest tak, że ja nie mogę wstać, tylko po prostu...
Kiedy to było?
No to co, parę lat temu.
Wiecie, jak to jest. Im młodszy człowiek, tym więcej snu potrzebuje. Musi się pięknie wyspać, żeby zmarszczek nie było.
No. Żeby oczy nie były ciemne.
Żeby tak, żeby nie było zakola, żeby nie było spuchnięte. Przecież to jest takie ważne. Więc muszą spać po osiem, nie no, gdzie dziesięć godzin.
Jakie dziesięć? Zawsze śpię.
Nie no, ty śpisz dziewięć.
Nie gadaj. Ja...
Jak od dwunastej w nocy do dziewiątej rano, to ile to jest?
Nie, przecież nieraz się obudzę wcześniej.
No ale i tak śpisz ponad osiem.
Osiem zawsze śpię i już. Taka jest moja godzina. Ty śpisz sześć, jest okej.
Tak, ja potrzebuję sześć. Ale ja...
Ja chodzę później spać niż ona, ale ona wcześniej wstaje niż ja, więc to się wyrównuje.
Wcale nieprawda, czego tak kłamiesz?
No nie kłamię, tak jest.
Ja chodzę wcześniej spać niż ty.
No nieraz jak ja sobie coś...
No chyba, że się źle czuję czy coś tam, no to pójdę się położyć wcześniej. Ale on i tak, rozumiecie, ja idę, mówię, dobra, to ja idę się położyć, sobie się dobre pośpię trochę sama, czy poleżę trochę sama i wiecie, dreptu, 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 dreptu i już się kładzie obok i co? I co, kochanie? I co? I co? I co? I co?
<laughs> Nie, ona po prostu woła mnie, żebym ja jej coś włączył.
I co? I tu. Co, żyjesz jeszcze? O, o. Tak, i bierze mi tą rękę, wiecie, i o. Nie masz siły? Kurde, szkoda, bym trochę pobrykał.
<laughs>
O, pokaż. A, tak, jednak jesteś zmęczona.
No tak, no teraz też chyba też zmęczona.
Ale... Nie no, ja przeszłam kupę kilometrów dzisiaj, no co ty?
No bo my tak na co dzień, kochani, nie chodzimy za dużo i ona się zmęczyła.
No jeździmy, ale nie da się niestety krasnali odwiedzić autem.
No, szkoda.
Więc kochani, <laughs> my musimy jeszcze wrócić do auta i musimy się posilić.
No musimy też coś kupić do jedzenia, bo wszystko zjedliśmy.
Zjadłeś jednego ciepłego psa, a ja zjadłam połowę, bo nie dam rady, co?
A daj spokój, to nie da, nie najadłem się jeszcze.
Kiedyś ja na tym żyłam, dietetyczka jak zobaczyła moje wyniki wtedy w telewizji, to aż jej oczy się wybałszyły. Da się? Da się. Dobra, kochani, trzymajcie się cieplutko, mi już tak ryj zasechł, ja muszę e, po prostu się coś napić.
Miłego wieczorku. Idziemy coś po picie jakieś i zostawcie
Łapkę w górę i subskrypcję koniecznie.
i subskrypcję.
I napiszcie do nas wiadomości. Dzień dobry.
Dobry. Dobry.
Chcecie pozdrowienia, kochani, to napiszcie w komentarzu.
Skąd jesteście i że chcecie pozdrowienia. My was pozdrowimy, ale pamiętajcie o tej subskrypcji, bo to taki mały warunek. Więc miłego wieczorku, trzymajcie się.
Salut!
Pa, pa!